Witam Was dzisiaj. Jak się macie? Dziś porozmawiamy o przecieraniu ścieżek i o zaletach z tego płynących. Zostańcie ze mną do końca, na końcu będzie konkurs i coś do wygrania. Przecieranie ścieżek. Co mam na myśli? Przeczytam Wam może cytat z klasyka i przejdziemy do tematu. Nie chodź przetartymi ścieżkami. Idź tam, gdzie nie ma ścieżki i stwórz szlak. Ralph Waldo Emerson. Jak wiecie, jestem indywidualistą. Ten kanał nazywa się Indywidualista, propaguje indywidualizm i dziś powiem Wam, dlaczego warto być indywidualistą, dlaczego warto robić coś, czego nikt nie robi, albo czego nikt jeszcze nie zrobił, dlaczego warto iść swoją ścieżką, dlaczego warto iść tam, gdzie nie ma ścieżki, tworzyć swoją ścieżkę, swój własny szlak. Dlaczego to jest korzystne zarówno w życiu, jak i w biznesie. Zacznijmy od takich podstawowych rzeczy. Jeśli robisz tego typu rzeczy, czyli robisz rzeczy, których nikt nie robi, to uczysz się niepowtarzalnych umiejętności. Niepowtarzalnych dlatego, że no, nikt inny nie ma z tym doświadczenia, nikt inny tego nie robi. Więc ty zdobywasz niepowtarzalne umiejętności, które są w biznesie bardzo cenne. Dlaczego one są cenne? Dlatego, że jeśli nikt tego nie robi, nikt tego nie potrafi zrobić, to jeśli znajdziesz klientów, którzy chcą dokładnie tego, tych umiejętności, żebyś ty im coś wykonał tymi umiejętnościami, albo kupili produkt od ciebie, który jest też wyjątkowy, bo nikt inny takiego produktu nie ma, bo ty idziesz swoją ścieżką, robisz to, czego nie robi nikt, to ty za ten serwis czy za ten produkt możesz wymagać praktycznie dowolnej ceny, bo klient twój, bo osoba, która chce to pozyskać, ona nie może od te, tego kupić czy tego dostać od innej osoby. Ona może to dostać tylko od ciebie, tak? Czyli ty stajesz się bardzo cennym źródłem takiego serwisu, takiej usługi czy takiego produktu. Poza tym dostajesz darmowy marketing. Jeśli ja na przykład przebiegłem sto jedenaście kilometrów przez Saharę w jednym kawałku, czego nie dokonał nikt w Polsce, to Gazeta Wyborcza zgłosiła się do mnie i chciała o tym artykuł napisać. Napisali o mnie artykuł na jedną stronę. To jest darmowy marketing, tak? Tak samo w moim projekcie książkowym nikt dwudziestu ośmiu miliarderów globalnie nie przeprowadził z nimi wywiadu, żeby książkę napisać. Na świecie to jest Nikt na świecie tego nie zrobił do tej pory. Dlatego jak przyjechałem do Polski na, na mojego drugiego TEDxa, to już o mnie gazety pisały, że łowca miliarderów przyjeżdża do Wrocławia, a później Gazeta Wyborcza walczyła o mój czas, żeby ze mną wywiad zrobić, żeby też o mnie napisać artykuł w wydaniu specjalnym, też na jedną czy na dwie strony. Tak, czyli dostajecie po prostu darmowy marketing. To jest w biznesie bardzo cenne, bo marketing jest, jak wiecie, drogi w biznesie. Oczywiście to, co już mówiłem wcześniej, robicie rzeczy, których nie robi nikt, no to nie macie konkurencji. Brak konkurencji jest bardzo ważny. Brak konkurencji oznacza mniejszy stres, oznacza też lepsze, lepsze zyski na tym, co robicie w biznesie. O poziomie cenowym mówiłem przed chwilą. Załóżmy, że mieszkasz w Warszawie i produkujesz bułki, tak? Bułki jest producentów w Warszawie prawdopodobnie paru dziesięciu, może paruset, więc ty nie możesz za to za dużo wymagać, jest określona cena, jest konkurencja i tak dalej. Załóżmy, żebyś produkował bułki w kształcie serca, tak? Nikt, powiedzmy, w Warszawie tego nie robi, nie wiem, może ktoś robi, no ale załóżmy, że nikt tego w Warszawie nie robi i ty jesteś jedynym producentem bułek w kształcie serca w Warszawie. Materiałowo i pod innym względem to będzie prawdopodobnie ten sam koszt, natomiast za to możesz wymagać prawdopodobnie pięciokrotnie, dziesięciokrotnie większą cenę. Tylko dlatego, że ty sam to oferujesz, nie ma konkurencji. I ludzie to kupią, mimo że to kosztuje pięć dziesięć razy więcej. Dlaczego? No dlatego, że to jest po prostu unikalne. Oczywiście dochodzą do tego takie miękkie czynniki jak niesamowita motywacja. Jeśli robisz coś, czego nikt nie robi, to masz wewnętrzny ogień w sobie. Tak? Jeśli przecierasz ścieżki, idziesz, e, idziesz drogą, którą nikt nie kroczy, którą nikt wcześniej nie kroczył, no to samo to odkrywanie tego świata, samo to eksploracja, to daje ci niesamowitą energię, niesamowitego kopa. To jest bezcenne, tak? Nie masz problemu, żeby rano wstać o godzinie piątej trzydzieści i zabrać się z pełną energią za to, co robisz. Oczywiście jesteś z tego dumny, tak? Masz coś takiego, że nie musisz się wstydzić tego, co robisz. Lubisz o tym opowiadać innym ludziom. Nie musisz się z tym ukrywać. Daje ci to satysfakcję i dumę z tego, czego dokonałeś, co dokonujesz. I z czasem wytwarza się w tobie coś takiego jak misja, jak poczucie misji. I ta misja daje ci wewnętrzną motywację. A ponieważ jest to motywujące dla innych, inspirujące, to inni idą za tobą, podążają za tobą, chcą się do ciebie dołączyć, wesprzeć ciebie i tak dalej. Czyli to też bardzo ułatwia ci działanie. Jako przykład dam ci mój globalny projekt książkowy. Mówiłem o tym na moim pierwszym TEDxie, więc może obejrzyj sobie tutaj. Mówiłem też o tym w Google Campus w trochę innej formie, to obejrzyj sobie tutaj, podłączę.
Zasadniczo w ciągu ostatnich trzech czterech lat przejechałem wielokrotnie świat dookoła i spotkałem się z dwudziestoma ośmioma miliarderami, żeby zrobić z nimi wywiady, żeby po prostu zbadać ich duszę, zbadać ich serca, zbadać ich umysły i wyciągnąć wspólny mianownik tych czynników, które sprawiły, że oni byli w stanie w ciągu jednego życia dojść od zera do miliardów. Czyli jakie czynniki sprawiają, jakie psychologiczne czynniki sprawiają, że można osiągnąć tak niesamowity sukces w biznesie. I to jest coś, czego do tej pory na świecie nikt nie dokonał na skalę globalną, żeby właśnie zrobić wywiady z tyloma miliarderami do książki. Globalnie, tak? Bo tutaj się ludzie mnie też pytają, jaka jest różnica między moim projektem i projektem Napoleona Hilla, tudzież moją misją, a misją Napoleona Hilla. Napoleon Hill sto lat temu napisał książkę Think and Grow Rich. On został przedstawiony przez Andrew Carnegie, który wówczas był najbogatszym człowiekiem na świecie. Andrew przedstawił go swoim znajomym, najbogatszym ludziom w Stanach Zjednoczonych. I Napoleon Hill spędził wiele lat rozmawiając z nimi, tam pracując z nimi częściowo i po tych wielu latach skonstruował pierwszą taką filozofię sukcesu i ujął ją w książce um, Think and Grow Rich. Ale różnica między nim a mną jest oczywiście w czasie. Ja rozmawiam ze współczesnymi ludźmi, żyjącymi miliarderami, którzy doszli od zera do, do miliardów, po pierwsze, a po drugie ja robię to globalnie. On rozmawiał tylko w Stanach Zjednoczonych, tudzież badał ludzi w Stanach Zjednoczonych i dużo z tego, co on odkrył, to jest właśnie, to nie jest w zasadzie filozofia sukcesu, tylko zachodnia mentalność, zachodni sposób myślenia, amerykańskie podejście czy anglosaska, może też kultura. Natomiast ja robię to globalnie, porównuję też różne kultury, różne branże, różne grupy wiekowe, oczywiście religie też. I dochodzę do wniosku, że są też czynniki, które przyczyniają się bardzo do sukcesu, które są niedorozwinięte w zachodniej kulturze, które, które są bardziej rozwinięte we wschodniej kulturze. A z drugiej strony moje podejście do tematu nie jest ezoteryczne, tak jak to było właśnie w przypadku Napoleona Hilla. Ja tutaj nie chcę pisać o jakiejś czary-mary, tylko bardzo konkretnej, uchwytnej psychologii, prostych zasadach psychologicznych. Te dwadzieścia zasad, które zidentyfikowałem, nie są intuicyjne, ale to jest właśnie część wspólna osobowości tych miliarderów i to właśnie opisuję w książce.
Jeśli interesuje Cię ta książka, tutaj można się zapisać na updates. Ona nie jest jeszcze wydana, ja ją w tej chwili piszę. Napisz mi w komentarzu, co myślisz o chodzeniu własnymi ścieżkami, o chodzeniu tam, gdzie nie ma ścieżki, o Twoich doświadczeniach na ten temat, o Twoich przemyśleniach na ten temat, jakichś przykładach z Twojego życia. Podziel się tym wideo z przyjaciółmi, ze znajomymi, podziękują Ci za to. Ja tu mówię o myśleniu najlepszych przedsiębiorców na świecie. O myśleniu miliarderów, którzy doszli od zera do miliardów. O tym, jak myślą najbogatsi ludzie na świecie. Mówię też o pieniądzu, o, o tym, czym jest pieniądz, o psychologii pieniądza i mówię oczywiście o kryptowalutach. Wśród najlepszych komentarzy, najlepszych udostępnień wybiorę jedno i dam egzemplarz książki, którą wydałem z Brianem Tracy. Tutaj widzicie wydanie specjalne. Brian Tracy jest najlepszym nauczycielem biznesu na świecie i trenerem skuteczności osobistej. Tutaj jest wydanie specjalne i zwycięzca dostanie to wydanie z dedykacją ode mnie i w dedykacji mówię, co oznacza ten medalion. Dedykacja wyjaśnia znaczenie tego medaliona. Także opłaca się brać udział, jeśli chcecie trochę wiedzieć więcej o mnie. Jeśli to nagranie Ci się podobało, to daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapiać moich materiałów. I jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Mówię dużo na te tematy. Tutaj znajdziesz niektóre z moich najlepszych filmów. Zróbmy dziś coś wyjątkowego. Dzięki, do zobaczenia. Życzę Ci fantastycznego dnia.